Witajcie, z tej strony Magdalena i zapraszam Was na 42. odcinek serii Tajemnice Sailor Moon. Inner Senshi, pierwsze, najbardziej popularne i lubiane wojowniczki z mangi Naoko Takeuchi. W ich skład wchodzi Sailor Mercury, Sailor Mars, Sailor Jupiter i Sailor Venus, chociaż również Sailor Chibi Moon jest zaliczana w poczet Inner Senshi przez wielu fanów. Z Chibiusą oraz jej przynależnością do którejś z grup wiąże się jeszcze inna ciekawa sprawa, ale o tym innym razem. Inner Senshi jest nazwą nadaną wojowniczkom przez fanów, gdyż w mandze Sailor Mercury, Mars, Jupiter i Venus noszą nazwę czterech wojowniczek czuwających bogów. Tę nazwę nosiły za czasów Srebrnego Milenium. Ich liderką była oczywiście Sailor Venus, a zadaniem wojowniczek była ochrona księżniczki Serenity. Z początku Inner Senshi mieszkały w swoich zamkach, o których już robiłam odcinek, jednak wraz z narodzinami księżniczki Serenity zamieszkały w Księżycowym Zamku. Później, w czasach kryształowego Tokio, gdy Usagi staje się Neo Queen Serenity, wojowniczki dalej pełnią funkcję strażniczek i mieszkają z nią w kryształowym pałacu. W mandze ich nazwa z czterech wojowniczek czuwających bogów została skrócona do Guardian Senshi, a termin wojowniczki wewnętrznego układu słonecznego został przedstawiony w musicalach i tak się przyjęło. Przyjrzymy się im jednak dokładniej. Zanim jednak to zrobimy, pragnę przypomnieć, że zrobiłam już odcinek o rodzinach, przeszłości i wielu innych zagadnieniach dotyczących poszczególnych postaci. W tym odcinku nie mam zamiaru wszystkiego przypominać. Ta seria liczy już kilkadziesiąt odcinków i jeżeli jesteście czegoś ciekawi, zachęcam do obejrzenia całej playlisty. Sailor Mercury, czyli czarodziejka z Merkurego, wojowniczka inteligencji, wody i wiedzy. W grupie robi za stratega. Jej prawdziwą ziemską tożsamością jest Ami Mizuno, której imię jak i nazwisko nawiązują do wody. Czytane Mizuno Ami można przetłumaczyć jako przyjaciel wody. W tym przypadku, mimo iż użyto rzymskiej nazwy planety, moce nawiązują do japońskiej mitologii, mianowicie do boga Ebisu, patrona rybaków i szczęścia. Sailor Mercury była najbardziej spokojną, najbardziej opanowaną i jednocześnie zdecydowaną wojowniczką. Jej zdolność do chłodnej oceny sytuacji, inteligencja i skrytość mogły sprawiać mylne wrażenie, iż Ami jest osobą chłodną i wycofaną. Nic bardziej mylnego. Ami, mimo iż w przeciwieństwie do swoich koleżanek najbardziej skupiała się na nauce i nie oglądała się za chłopakami, była ciepłą, wrażliwą dziewczyną o ogromnym sercu. Za czasów Srebrnego Milenium z początku mieszkała na zamku Mariner, później na ziemi jako Ami Mizuno z mamą lekarką, a w kolejnym tysiącleciu w Kryształowym Pałacu. Posiadała kryształ Merkurego, który otrzymała od strażniczki Merkurego, będącą strażniczką zamku Mariner. W starym anime nigdy nie pokazano jej uczucia względem Zoisite. Miało to jednak miejsce w serii Crystal oraz w musicalach.
Za to w anime lat 90. możemy cieszyć się uroczym odcinkiem oraz nierozwiniętym wątkiem z Ryo Urawą. Był to oczywiście filler, ale za to cudny. Sailor Mercury posiadała liczne moce oraz bronie, o których pojawi się oddzielny odcinek, ale na szczególną uwagę zasługuje superkomputer służący do analizy ataku przeciwników, wyszukiwania wrogów lub miejsc naznaczonych mroczną energią. Sailor Mercury, czyli nasza Ami, to postać niezwykle przyjazna, która zawsze pragnęła mieć przyjaciół i móc spędzać swoją młodość u boku kochających ją osób. Jej samotne życie uległo zmianie, gdy poznała szaloną i płaczliwą Usagi. Sailor Mars, czyli czarodziejka z Marsa, nazywana także wojowniczką wojny, pasji i ognia. Najbardziej japońska z japońskich bohaterek, uosobienie ciemnowłosej damy. Za czasów Srebrnego Milenium mieszkała na zamku Phobos Deimos. Nazwa zamku nawiązuje do dwóch księżyców Marsa. Ich nazwy otrzymały również kruki Reihino, czyli ziemskiej tożsamości wojowniczki z Marsa. Ziemska Rei mieszkała w chramie wraz ze swoim dziadkiem. Od dziecka przejawiała duchowe zdolności, przez co uchodziła za dziwną, wręcz niebezpieczną. Wycofana jednak ambitna, uduchowiona i elegancka. W starym anime twórcy zrobili z niej nieco roztrzepaną dziewczynę, dzięki czemu zachowywała się i wyglądała na swój wiek. Wybaczcie, ale Rei w mandze, a Rei w starym anime to dwa różne światy. Mangowa Rei jest bliższa temu, co znamy z serii Crystal. Niby nastolatka, ale jednak wielka dama. Trochę taka stara maleńka. Piętnastolatka o wielkiej zmysłowości i klasie dorosłej kobiety. Cóż, już parokrotnie wspominałam o problemie seksualizowania przez Naoko swoich bohaterek, więc tym razem nie będę zgłębiać się w ten temat. Jednak to, co zrobili z tą postacią twórcy anime w latach 90., to po prostu cudo. Rei i Usagi zawsze darły ze sobą koty, zawsze jedna drugiej dokuczała i chociaż można by pomyśleć, że Rei nie przepada za Usą i nie przepuści okazji, by jej dopiec, w chwilach zagrożenia okazywało się, jak bardzo Usagi Rei ufała i jak wielką przyjaźnią i siostrzaną miłością ją darzyła. Sailor Mars, ta mangowa i z nowej, wierniejszej mandze wersji, lubiła medytację, czytanie oraz tworzenie poezji. W żeńskiej, katolickiej szkole, do której uczęszczała, uważano ją za idolkę. Swego czasu kochała generała Jedito oraz posiadała kryształ Marsa, który podarowały jej Phobos i Deimos. Mimo wszystko osobiście wolę Rei mangową, gdyż mnie irytuje. Jednak jeśli chodzi o przyjaźń i ogólne ukazanie charakteru postaci, to wygrywa wersja z lat 90. Piszcie, którą Rei wy preferujecie. Sailor Jupiter, czyli wojowniczka z Jowisza. Zanim zajęła się obroną księżniczki Serenity na Księżycu, mieszkała na zamku Io.
Po upadku Srebrnego Milenium odrodziła się jako Makoto Kino. Jest wojowniczką grzmotu, odwagi oraz ochrony. Nazwa jej opiekuńczej planety wywodzi się od rzymskiego boga nieba, burzy i deszczu, którego greckim odpowiednikiem jest sam Zeus. Co ciekawe, japońskim odpowiednikiem nazwy Jowisz jest Mokusei, gdzie pierwszy znak oznacza drewno. Właśnie ten aspekt japońskiej mitologii wpłynął na fakt, iż Sailor Jupiter posiada moce związane nie tylko z piorunami, ale także z roślinnością i kwiatami. Makoto jest silna, nie tylko fizycznie i niezależna. Pomimo śmierci rodziców i pecha w miłości pozostaje życzliwa, wspierająca i na wskroś romantyczna. Jest wysoka, przez co nie można nazwać ją filigranową, dlatego rozwija swoje umiejętności ogrodnicze oraz kucharskie, wciąż w Japonii uważane za zajęcia bardziej kobiece. W musicalach oraz nowym anime kochała generała Nefraito i posiadała kryształ Jowisza, który podarowała jej strażniczka Jowisza, którą to możemy podziwiać w nowych filmach serii Eternal. Makoto była niezrozumiana przez pozostałych kolegów i koleżanki ze szkoły. Błędnie odbierano jej siłę, przez co szerzyły się nieprawdziwe i krzywdzące plotki na jej temat. Dopiero po poznaniu Usagi oraz reszty dziewczyn Makoto pokazała swoją prawdziwą twarz. Za silnym, pięknym ciałem skryta jest wrażliwa, pełna zrozumienia dziewczyna, która w starym anime miała dla Usagi więcej cierpliwości. Taka mała ciekawostka. Jowisz przez swą masę i wielkość nie jest zaliczany do mniejszych planet układu wewnętrznego. Mimo to Sailor Jupiter właśnie do tego typu wojowniczek się zalicza. Myślę, że Naoko przymknęła oko na brak spójności z faktami astronomicznymi. Mogłaby stworzyć co prawda Sailor Earth, ale za planetę Ziemię odpowiada Mamoru, co tłumaczyłam w innym odcinku. Naoko Takeuchi potrzebowała czwartej wojowniczki, tak więc Sailor Jupiter została Inner Senshi. Czy to się znawcom kosmosu podoba, czy też nie. Sailor Venus, czyli czarodziejka z Wenus, wojowniczka miłości i piękna, prawdziwa liderka grupy i wcale nie taka oferma, na jaką kreowało ją stare anime. O poprzedniej tożsamości Venus, czyli Sailor V, stworzyłam już osobny odcinek, dlatego teraz pomijam ten wątek. Jak zawsze zachęcam do zapoznania się z materiałem. Sailor Venus za czasów Srebrnego Milenium mieszkała na zamku Magellan. To również tam zakochał się w niej Phantom Ace, o którym już wspominałam przy okazji odcinka o Sailor Venus, a także w recenzji mangi Sailor V. Jednak sama Sailor Venus obdarzyła uczuciem generała Kunzaito, a ich miłość przetrwała aż do odrodzenia się na Ziemi. W mandze Sailor Venus była dowódczynią wojowniczek na Księżycu oraz liderką Inner Senshi na Ziemi.
W przeciwieństwie do starego anime w mandze i serii Crystal była niezwykle poważna, zdolna do walki na śmierć i życie i to dosłownie. Przez długi czas walczyła sama jako Sailor V, ale zarówno w mandze, jak i w anime marzyła, by zostać idolką. Jedynie w live action poznajemy ją już jako gwiazdę muzyki. Sailor Venus odradza się na ziemi jako Aino Minako. Uczęszcza do tej samej szkoły co Usagi, Ami i Makoto. W wersji z lat 90. Minako jest równie co Usagi nieco leniwa, nie przepada za nauką, czasami wykazuje się totalną głupotą, no i szaleje za przystojnymi chłopakami. Ciężko tu porównać mangę i stare oraz nowe anime, gdyż mangowa wersja Minako jest zupełnie kimś innym niż ta znana nam z dzieciństwa. Minako, jaką pierwotnie stworzyła Naoko Takeuchi, jest uosobieniem bogini Wenus. Piękna, odważna, uosobienie cielesnego ideału kobiety, co sam przyznaje Artemis. Minako posiada kryształ Wenus, który podarował jej kot, Artemis w postaci człowieka, a najbardziej charakterystyczną i najważniejszą bronią jest święte ostrze, zwane także mieczem srebrnego kryształu iluzji. To, w jaki sposób postrzegamy Sailor Venus, moim zdaniem zależy od wersji, jaką oglądamy lub czytamy. Nie zmienia to jednak faktu, że ta senshi jest niezwykła. Jest nie tylko liderką, która prowadzi grupę, ale także może udawać księżniczkę, być sobowtórem, który ma na celu ochronę Usagi. W starej wersji jest niezwykle pocieszna, zakręcona, nieco szalona i właśnie za to ją kochamy. Jej szczere uczucia, przekręcanie przysłów i pragnienie wielkiej kariery ogląda się wyśmienicie nawet po latach. Mała ciekawostka. Fakt, iż Wenus była nie tylko liderką, ale i swego rodzaju sobowtórem Usagi, czyli Princess Serenity, potwierdza także jedna z prac Naoko. Na oficjalnym arcie artystki, która przedstawia wszystkie wojowniczki ze swoimi ukochanymi, Sailor Venus trzyma berło Usagi z jej srebrnym kryształem iluzji. O czymś to jednak świadczy. Nie twierdzę, że Wenus mogła go używać, jedynie przechowywała go, gdy Usagi ucinała sobie drzemkę z Mamoru na księżycu. Tak oto prezentują się cztery wojowniczki układu wewnętrznego. O ich rodzinach, miłościach, planetarnych zamkach i planetach opowiedziałam w poprzednich odcinkach, więc zapraszam do ich obejrzenia. Z tej czwórki moją ulubioną jest chyba Ami, jednak bliższa jestem charakterem i roztrzepaniem Minako. Piszcie w komentarzach, którą Inner Senshi wy lubicie najbardziej. Piszcie, którą wersję wolicie, mangową czy może ze starego anime. Jakakolwiek by ona nie była, Sailor Mercury, Mars, Jupiter i Venus to oprócz Sailor Moon pierwsze i najbardziej kochane postaci z tego uniwersum. Każda jest inna, każda wyjątkowa i każda wnosi coś własnego do tej historii. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na Facebooka, Instagrama, Twittera i Discorda. Zachęcam do komentowania, subskrypcji, kliknięcia w dzwoneczek oraz do zostania moim patronem. Do usłyszenia!